Ulica, ulica, krawica, kurwica mnie bierze, jak patrzę na to wszystko. Te kurwy podążają po chodniku bez żadnej zemsty. Gdybym miał Glocka, to już po nich. A tak pięści naładowane i madłem. Moje pięści twarde, pogarda dla konfidentów, co na komendzie się rozpruli, jak stare prześcieradło. Dla nich pogarda nienawiścią, złością, podłością. Ilu było takich, było na powiedz ilu klepali po barkach, a na psach pękali jak do Rexa kondony, jakbym nawijać tak w kółko. Bo na betonowej dżungli zawsze znajdzie się jakaś kurwa, co pecha przyniesie, doniesie, pomówi niesłusznie, bezdusznie. Taki to bym dusił gołymi rękami, chronione kurwy korony. Zdrajca, zdrajca, gdzie on kurwa ma jajca? Chyba je sprzedał na komendzie, jebać się konfidencie. Zdrajca, zdrajca, gdzie on kurwa ma jajca? Chyba je sprzedał na komendzie, jebać się konfidencie. Zdrajca, zdrajca, gdzie on kurwa ma jajca? Chyba je sprzedał na komendzie, jebać się konfidencie. Przy bandzie Jorków jebać tych niebieskich stworków, chętnie bym je wnosił w plastikowym worku, gdzieś zakopał tę mędę daleko od budy, zrobił ostre kurwa tersury, jebane rury, donosiciele, bo inaczej można ich nazwać. Raczej nienawidzę ich, tego się wstydzę, konfidentami się brzydzę. Jeszcze raz powiem, nienawidzę, nienawidzę do konstytucji powsadzać, nie ma poważania za fareskie zachowania. Kurwę bez charakteru, bez żadnych zasad, nie ma zaufania, dlatego w konfidentach są nagrania, nie ma litości. Zdrajca, zdrajca, gdzie on kurwa ma jajca? Chyba je sprzedał na komendzie, jebać się konfidencie. Zdrajca, zdrajca, gdzie on kurwa ma jajca? Chyba je sprzedał na komendzie, jebać się konfidencie. Zdrajca, zdrajca, gdzie on kurwa ma jajca? Chyba je sprzedał na komendzie, jebać się konfidencie. Bo przez nich wielu gości nie ma na wolności. Ciągle o tym mówię, temat się ciągnie. Zasada święta, by na komendzie nie pękać. Konfitury pękają, z dupy walą, wiem coś o tym, bo sam świata nie widziałem za więzienną bramą. Kurwa byłem, a ty na śledczaku wyłeś, rodziłeś. Dziwię się, że w ogóle przeżyłeś, jebać się już po wyroku. A ty bez honoru dalej ze sprzedaną mordą chodzisz na komendzie. Kiedyś dostałeś liścia na mieście, zaraz psami przyjechałeś, palcami pokazałeś, to oni znowu zagoniłeś myśl bez twarzy. Wiadomo, konfident to konfident, zawsze zagoni, masz to w genach, dla ciebie nie ma przebacz. Na komendzie się rozkraczyłeś jak dziwka na wszystkich, ty pierdoło, kurwo celu jebany w dupę. Zdrajca, zdrajca, gdzie on kurwa ma jajca? Chyba je sprzedał na komendzie, jebać się konfidencie. Zdrajca, zdrajca, gdzie on kurwa ma jajca? Chyba je sprzedał na komendzie, jebać się konfidencie.